A! Zostaw!
Zespół Tourette'a to jest jakby zespół zaburzeń o podłożu takim neurorozwojowym, na który składa się zespół tików i ruchowych, i głosowych.
Kurwa, głupia klawiatura!
Tik, na przykład ruchowy, jest wywołany skurczem mięśni, objawia się na przykład klaskaniem, skakaniem.
Kurwa, znowu przejebałem!
Mamy tutaj tiki proste i tiki złożone. Do prostych na przykład należy tak, mruganie czy takie proste ruchy głowy. Do tików złożonych to są całe sekwencje ruchów, które mogą sprawiać wrażenie ruchów tak jakby robionych specjalnie.
Zespół Tourette'a, choroba neurologiczna, nic złego, nic negatywnego, same pozytywy.
Chromosomów mam najwięcej na świecie. Jestem wyjątkowy.